Niewiele jest branż, które tak bardzo żyją wiarą w postęp, jak przemysł motoryzacyjny. Przez dziesięciolecia producenci obiecywali swoim klientom ni mniej, ni więcej, tylko przyszłość na czterech kołach. Nowe technologie miały uczynić jazdę bezpieczniejszą, bardziej komfortową i rewolucyjną. Każda dekada przynosiła idee, które były świętowane jako przełomy, jako odważne kroki naprzód, jako dowód na to, że człowiek może coraz lepiej panować nad techniką. Jednak między wizją a rzeczywistością często rozciąga się przepaść. Niektóre z tych innowacji były zbyt skomplikowane, inne zbyt drogie, jeszcze inne po prostu niebezpieczne dla życia. To, co w reklamach sprzedawano jako cud, w codziennym życiu okazywało się koszmarem dla kierowców, mechaników i całych koncernów. Niektóre z tych błędnych decyzji kosztowały miliony, niektóre zrujnowały reputację tradycyjnych marek, a inne przeszły do historii jako ostrzegawcze przykłady. W tym filmie cofamy się do dziesięciu najbardziej znanych, nieudanych innowacji motoryzacyjnych, które kiedyś uważano za obiecujące, a dziś służą jako ostrzeżenie. Są to historie przesadzonych oczekiwań, błędnych założeń i eksperymentów technicznych, które nie sprostały swojej epoce. Właśnie te niepowodzenia pokazują nam, że postęp wymaga nie tylko odwagi, ale także pokory wobec rzeczywistości. N. Ford Edsel i skrzynia Teletouch. Kiedy Ford zaprezentował Edsela pod koniec lat pięćdziesiątych, miał on ucieleśniać przyszłość motoryzacji. Obszerne reklamy obiecywały innowacje, luksus i postęp techniczny. Jednak już na pierwszy rzut oka design podzielił opinię. Niezwykły grill dla wielu kupujących wydawał się dziwny i wzbudzał wątpliwości, zanim samochód na dobre pojawił się na drogach. Największy błąd tkwił jednak w środku. Ze skrzynią biegów Teletouch Ford chciał zrewolucjonizować klasyczną zmianę biegów. Zamiast dźwigni, kierowcy używali przycisków w piaście kierownicy. To, co wydawało się nowoczesne, w codziennym użytkowaniu prowadziło do zamieszania. Nieumyślne zmiany biegów, usterki techniczne i wysokie koszty napraw szybko sprawiły, że system stał się niepopularny. Wielu kierowców postrzegało tę technologię nie jako ułatwienie, lecz jako ryzyko. Ostatecznie Edsel stał się symbolem przesadzonych oczekiwań i braku znajomości rynku. Ford stracił ogromne sumy, a nazwa Edsel przeszła do historii jako jedna z największych porażek w historii motoryzacji. Samochód ten do dziś pokazuje, że sama innowacja nie wystarczy, jeśli mija się z potrzebami ludzi. dwa. Ford Pinto i skandal bezpieczeństwa.
Ford Pinto został zaprojektowany jako tani, ekonomiczny samochód dla mas. W latach siedemdziesiątych początkowo trafił w sedno epoki, jednak za obietnicą prostoty kryła się poważna wada konstrukcyjna. Niewystarczająco zabezpieczony zbiornik paliwa sprawiał, że pojazd był niezwykle niebezpieczny w przypadku kolizji tylnych i prowadził w wielu przypadkach do pożarów. Szczególnie wstrząsające było to, że wewnętrzne testy wcześnie ujawniły ryzyko, jednak konstrukcja pozostała niezmieniona ze względów kosztowych. Kiedy incydenty stały się publiczne, nastąpiły pozwy, doniesienia medialne i masowa utrata zaufania. Pinto stał się symbolem tego, jak fatalne może być podporządkowywanie bezpieczeństwa względom ekonomicznym. Do dziś Ford Pinto jest uważany za ostrzegawczy przykład w historii motoryzacji. Pokazuje, że niska cena nigdy nie usprawiedliwia narażania ludzkiego życia, a decyzje techniczne w dłuższej perspektywie decydują o sukcesie lub porażce marki. trzy. DeLorean D M C dwanaście. Przyszłościowy wygląd bez osiągów. DeLorean D M C dwanaście natychmiast wywołał sensację na początku lat osiemdziesiątych. Z karoserią ze stali nierdzewnej i charakterystycznymi drzwiami skrzydłowymi wyglądał jak samochód z przyszłości i szybko stał się tematem rozmów także w Europie. Jednak za spektakularnym wyglądem kryła się rozczarowująca technika. Silnik był słaby, osiągi nie spełniały oczekiwań, a jakość wykonania pozostawiała wiele do życzenia. Dodatkowo doszła wysoka cena sprzedaży i ogromne problemy produkcyjne. Trudności finansowe i skandale wokół firmy przyspieszyły upadek. To, co było planowane jako wizjonerski samochód sportowy, zakończyło się fiaskiem z powodu braku substancji i wadliwego wykonania. Dziś DeLorean jest ikoną popkultury, ale z historycznego punktu widzenia pozostaje jasnym przykładem na to, że sam futurystyczny design nie gwarantuje sukcesu. cztery. Elektromagnetyczne zawieszenie Bose w latach dziewięćdziesiątych. Bose realizowało wizję, która miała fundamentalnie zmienić jazdę samochodem. Elektromagnetyczne zawieszenie obiecywało niemal idealne trzymanie się drogi dzięki czujnikom i siłownikom, które w czasie rzeczywistym kompensowały nierówności. Teoretycznie samochód dosłownie unosił się nad dziurami i pozostawał stabilny nawet na zakrętach. Jednak właśnie ta techniczna perfekcja stała się problemem. System był ciężki, niezwykle drogi i bardzo skomplikowany. Dodatkowe koszty sprawiły, że produkcja seryjna stała się ekonomicznie niemożliwa, a kwestie konserwacji i niezawodności budziły duże znaki zapytania. Mimo imponujących demonstracji technologia ponownie zniknęła w laboratoriach. Dziś zawieszenie Bose jest symbolem tego, że nawet genialna inżynieria ponosi porażkę, jeśli nie jest przystępna cenowo i praktyczna w codziennym użytkowaniu. pięć. Piąte koło do parkowania.
Już w latach trzydziestych inżynierowie szukali rozwiązania dla odwiecznego problemu – parkowania w ciasnych miastach. Pomysł piątego koła zamontowanego poprzecznie pod pojazdem i umożliwiającego ruchy boczne wydawał się zdumiewająco nowoczesny. Samochody mogły dzięki niemu dosłownie wsuwać się w miejsca parkingowe dziesięciolecia przed powstaniem elektronicznych systemów wspomagających. W praktyce jednak koncepcja okazała się zbyt skomplikowana. Dodatkowe koło znacznie zwiększało wagę, koszty i złożoność mechaniczną. Cierpiały na tym konserwacja i niezawodność, podczas gdy korzyści dla przeciętnego kierowcy pozostały ograniczone. Producenci szybko zdali sobie sprawę, że mało kto byłby gotów zapłacić więcej za tę technologię. W ten sposób piąte koło zniknęło z rozwoju seryjnego. Dziś pozostaje w pamięci jako fascynująca, ale nieudana idea, która pokazała, jak blisko siebie leżą wizjonerskie rozwiązania i praktyczne ślepe zaułki. sześć. A M C Amitron. Samochód elektryczny w złym czasie. Już w latach sześćdziesiątych American Motors zaprezentowało Amitrona, samochód elektryczny, który wyprzedzał swoje czasy. Koncepcja obiecywała jazdę bezemisyjną, hamowanie rekuperacyjne i modułowy system baterii. Idee, które dziś uważa się za nowoczesne. W epoce, gdy benzyna była tania, a elektromobilność mało kto traktował poważnie, Amitron wydawał się spojrzeniem w daleką przyszłość. Jednak rzeczywistość szybko dogoniła projekt. Technologia baterii z tamtego okresu oferowała bardzo niski zasięg, a infrastruktura ładowania praktycznie nie istniała. Pojazd był więc nieodpowiedni do codziennego użytku, niezależnie od tego, jak wizjonerska była idea, która za nim stała. Również ekonomicznie koncepcja nie mogła się obronić. Tak więc A M C Amitron pozostał czystym eksperymentem. Dziś jest postrzegany jako dowód na to, że nawet dobre pomysły mogą ponieść porażkę, jeśli technologia i rynek nie są jeszcze na nie gotowe. siedem. Fiat Multipla. Praktyczny, ale odrażający. Kiedy Fiat wprowadził Multiple na rynek pod koniec lat dziewięćdziesiątych, przyświecał mu jasny cel – maksymalna przestrzeń wewnętrzna na możliwie małej powierzchni. Z sześcioma pełnowymiarowymi siedzeniami i zaskakująco elastycznym wnętrzem, Multipla była technicznie i funkcjonalnie niezwykle przemyślana. Rodzinom oferowała rozwiązania, których wielu konkurentów nie miało. Jednak to wygląd zewnętrzny stał się dla samochodu zgubny. Niezwykły przód i krępe proporcje wywołały w całej Europie drwiny i odrzucenie. Zamiast rozmawiać o jego praktycznych zaletach, kupujący dyskutowali niemal wyłącznie o designie. Wielu po prostu nie mogło sobie wyobrazić codziennej jazdy samochodem, który tak bardzo odbiegał od panujących ideałów piękna.
Tak więc Fiat Multipla poniósł porażkę mniej z powodu techniki, a bardziej z powodu percepcji. Pokazuje dobitnie, że nawet inteligentne koncepcje nie odnoszą sukcesu, jeśli design nie trafia emocjonalnie do ludzi. osiem. Nissan Cube. Odważny design o ograniczonym efekcie. Nissan Cube został opracowany jako kompaktowy samochód miejski, który pomimo niewielkich rozmiarów miał oferować jak najwięcej przestrzeni wewnętrznej. Jego pudełkowata sylwetka i asymetryczny tył sprawiły, że był natychmiast rozpoznawalny. Dla niektórych kupujących ten design wydawał się zabawny i oryginalny, dla wielu innych jednak po prostu nieatrakcyjny. Technicznie Cube spełniał swoje zadanie niezawodnie, ale osiągi i dynamika pozostały przeciętne. Efektowny wygląd dominował w każdej dyskusji na temat samochodu i uniemożliwiał wysunięcie na pierwszy plan jego praktycznych cech. W Europie i na innych rynkach Cube pozostał zatem pojazdem niszowym. Ostatecznie Nissan Cube pokazał, że sama indywidualność nie wystarczy, aby osiągnąć szeroką akceptację. Odważny design może przyciągnąć uwagę, ale równie szybko może odstraszyć potencjalnych nabywców. dziewięć. Plymouth Prowler. Spektakularny. Wizualnie słaby w codziennym użytkowaniu. Plymouth Prowler został zaprezentowany pod koniec lat dziewięćdziesiątych jako jeżdżący hołd dla hot rodów z lat trzydziestych. Z wolnostojącymi przednimi kołami, długą maską silnika i agresywnymi liniami natychmiast przyciągał wszystkie spojrzenia. Optycznie wyglądał jak ekstremalny samochód sportowy, który miał łączyć emocje i nostalgię. Jednak za efektowną obudową brakowało odpowiedniej substancji. Silnik V sześć oferował jedynie przeciętną moc. Dynamika jazdy pozostawała poniżej oczekiwań, a użyteczność na co dzień była mocno ograniczona. Wysoka cena, niewielki komfort i praktycznie brak praktycznego zastosowania znacznie ograniczyły grupę docelową. Prowler pozostał więc samochodem dla entuzjastów, a nie dla rynku masowego. Plymouth Prowler dobitnie pokazuje, że wyjątkowy design sam w sobie nie gwarantuje długoterminowego sukcesu, jeśli osiągi i użyteczność nie dorównują mu. dziesięć. Ford Nucleon. Pomysł poza rzeczywistością. Pod koniec lat pięćdziesiątych Ford zaprezentował Nucleona, jedną z najbardziej radykalnych koncepcji samochodowych wszechczasów. Pojazd miał być napędzany nie benzyną, lecz małym reaktorem atomowym i móc pokonywać tysiące kilometrów bez konieczności ładowania czy tankowania. W epoce naznaczonej atomowym optymizmem i techniczną euforią, ta wizja dla wielu wydawała się kolejnym logicznym krokiem w przyszłość.
Jednak pomysł rozbił się o rzeczywistość. Miniaturyzacja bezpiecznego reaktora była technicznie niemożliwa, nie wspominając o ogromnym ryzyku w razie wypadków. Wątpliwości dotyczące bezpieczeństwa, koszty i społeczne obawy przed promieniowaniem radioaktywnym sprawiły, że realizacja była nie do pomyślenia. Ford Nucleon pozostał zatem ograniczony do modeli i rysunków. Dziś jest on symbolem bezgranicznej fantazji inżynierskiej, ale także ostrzeżeniem przed sytuacją, gdy ambicje techniczne tracą wszelki związek z praktycznym i bezpiecznym zastosowaniem. Kiedy dziś spoglądamy wstecz na te nieudane innowacje motoryzacyjne, wiele z nich wydaje się dziwnych, czasem wręcz absurdalnych. Jednak za każdym z tych pojazdów stała kiedyś niezachwiana wiara w postęp. Inżynierowie chcieli przesuwać granice, projektanci chcieli kształtować przyszłość, a producenci chcieli pisać historię. Te pomysły narodziły się nie z głupoty, lecz z ambicji. Właśnie dlatego te porażki są tak pouczające. Pokazują, że innowacja wymaga czegoś więcej niż tylko odwagi i fantazji. Wymaga zrozumienia człowieka, codziennego życia, bezpieczeństwa i ekonomiczności. Samochód może być technicznie genialny, a mimo to ponieść porażkę, jeśli jest zbyt drogi, zbyt skomplikowany lub emocjonalnie nieakceptowany. Inne z kolei dowodzą, że dobry pomysł w złym czasie pozostaje równie nieskuteczny jak zły. Te dziesięć nieudanych innowacji to nie przypisy w historii motoryzacji, lecz sygnały ostrzegawcze. Przypominają nam, że postęp to zawsze równowaga między wizją a rzeczywistością. A czasem prawdziwy postęp powstaje dopiero wtedy, gdy uczymy się właśnie na takich błędach.